Cześć dziewczyny, chciałam Was zaprosić na pierwszy filmik na moim kanale. Jestem nowa, świeża. Nie nagrywałam wcześniej, ale od 2 lat chyba? Tak, od 2 lat oglądam intensywnie, codziennie YouTube'a i wszelkie filmiki związane z modą, urodą, kosmetykami i takie tam. W sumie od początku chciałam nagrywać, ale jakoś nie miałam odwagi. Aż w końcu coś mnie tknęło, postanowiłam spróbować. No cóż, najwyżej nie wyjdzie, skasuję konto, no i trudno. Wiadomo, że trzeba się z tym liczyć, że no jest masa hejterów na YouTubie, tak? No nie ukrywajmy tego, są. No ale trudno. Najwyżej się załamię i <laughs> skasuję konto. Nie, załamywać się nie będę. No dobra, tak słowem wstępu chciałam tylko prosić Was o wyrozumiałość. To jest mój pierwszy filmik, więc pewnie będą wszelkie zająknięcia, zacinanie się, stękanie i w ogóle takie tam, ale proszę zrozumcie, nie mam wprawy, nie kręciłam nigdy nic, więc dopiero teraz próbuję. Zobaczymy, za którym razem mi wyjdzie, ale mam nadzieję, że ogólnie będzie spoko, że dam sobie radę. Ogólnie samo mówienie do aparatu <laughs> to jest już trudna sprawa, no ale myślę, że będzie ok. Jako pierwszy filmik chciałam nagrać haul. Myślę, że to jest filmik, który nie wymaga wielkiego wypowiadania się na temat kosmetyków. Gorsze są recenzje, gdzie już naprawdę trzeba coś powiedzieć i tutaj trzeba już chyba mieć wprawę, a tak myślę, że haul to powinnam sobie poradzić. Tak, przechodząc do sedna już, ja ogólnie zakupy robię w Super-Pharmie, mam kartę, zbieram te punkty i tak dalej, ale ogólnie robię tak w Super-Pharmie właśnie, w Rossmannie, w Naturze i teraz otworzyli u mnie w mieście Hebe, z czego jestem bardzo zadowolona, ponieważ też oni mają ogólnie, oni mają Essence, oni mają Catrice i tak w porównaniu z moją Naturą, u mnie w Naturze bardzo często szafy Essence i Catrice są puste, po prostu tam nic nie ma w tych szafach, a w Hebe zauważyłam, że jest ok, że te szafy są pełne i tam też właśnie na otwarciu kupiłam sobie kilka fajnych rzeczy. Dobra, przechodząc już do sprawy, żeby nie nawijać za długo. Kupiłam sobie dwa lakiery, raczej dwa preparaty do paznokci. Pierwszym jest to lakier z Essence, taki nudziak. Kupiłam go na przecenie za 4,89. One ogólnie teraz jak weszła ta zmieniona buteleczka i ten pędzelek strasznie zdrożały. One kosztują coś już około chyba prawie 7 zł, więc no ogólnie drogie, więc no kupiłam go za 5, 2 zł jestem do przodu. Mi się w nich podoba niesamowicie ten pędzelek, nie wiem, czy wy to zobaczycie, ale pędzelek jest tu, jeszcze wytrę, ekstra jest płaski.
I można nim bardzo ładnie za jedno, dwa pociągnięcia i paznokieć jest pomalowany. Tylko z tym, że właśnie te lakiery mają to do siebie, że trzeba ich nałożyć minimum dwie warstwy. Niektóre są takie, że potrzebują trzy. Ale ogólnie za tą cenę i za to, jak wyglądają, jestem w stanie im to wybaczyć. I on ma w sobie takie bardzo, bardzo, bardzo drobniutkie kawałeczki brokatu w złotym kolorze, więc super wygląda w dzień na świetle takim naturalnym. I to jest kolorek 06 Cookies and Cream. Bardzo fajny, naprawdę polecam. I drugą, to sobie będę odstawiała. Drugą rzeczą, którą kupiłam, jest to z Eveline Cosmetic 3 w 1, 30-sekundowy wysuszacz, utwardzacz i nabłyszczacz paznokci. I to jest preparat, który ma nam przyspieszać wysychanie lakieru. I no, standard po prostu brzydki. On jest tak jakby oliwka trochę, zostawia przez chwilę taki tłusty film, ale tego się nie zmywa. On tak jakby zostaje na paznokciach. Przyspiesza, może troszeczkę przyspiesza wysychanie, no nie powiem, jest różnica między tym, gdy go zastosuję, a gdy nie, ale jego wielką wadą jest to, że gdy nałoży się go, już to zauważyłam, że gdy nałoży się go taką grubszą warstwę, on tworzy takie pęcherzyki pod lakierem, gdzie normalny lakier nie tworzy mi nigdy, żaden lakier mi tego nie tworzył. Dopiero po zastosowaniu właśnie tego Eveline widzę, że zaczynają się tworzyć takie pęcherzyki. To jest naprawdę straszne, bo pomaluję sobie pięknie paznokcie, ładne, gładkie, błyszczące mam, użyję tego i mam bąble, tak? I paznokcie są do zmycia. Więc dziewczyny, jeżeli też Wam się robią bąble po zastosowaniu takiego preparatu, to ja odkryłam, że trzeba go nakładać naprawdę bardzo cienką warstwą. Nałożymy go taką cienką warstwą, to on nie zostawia tych bąbli i to wygląda całkiem ok. I dałam za niego w promocji niecałe 10 zł. Właśnie też w Hebe to było. I dalej z kolorówki mam trzy produkty do ust. Jest to ta jedna, pierwsza jest to ta kultowa szminka z Wibo, wiecie co, ona mi się cała tu zjechała, widzicie? Po prostu ten napis już jest starty, ale mniejsza z tym, w ogóle opakowanie jest, no co tu mówić, no kiczowate, tak? Plastik jak z bazarku, jak dla małych dzieci. Jest to pomadka z Wibo. Myślę, że większość z Was już o niej słyszała. To ta z serii Elixir, która jest połączeniem błyszczyka i pomadki, coś w stylu tej z Celi. Ja mam ją w kolorku 06. Ona wygląda tak. Nie wiem, czy widać ten kolor dobrze, zaraz zrobię swatcha. Już ją używałam kilka razy. Jest bardzo fajna. Nie wiem, czy widzicie to. Widzicie? <laughs> Dobra. Jest bardzo fajna, naprawdę nawilża te usta, nie wysusza ich. Ale może głębszą recenzję za jakiś czas dam, gdy ją poużywam dłużej. I dałam za nią 5, chyba 50, coś takiego, więc też super. Ona tam kosztuje niecałe 10 zł. I bardzo fajnie, o właśnie mam ją teraz na ustach, nie wiem, czy ten kolor w ogóle widzicie. No ale wygląda tak. Dalej kupiłam sobie błyszczyk z Bourjois 3D Effects.
I one normalnie kosztują około 30 zł chyba, więc są drogie. I normalnie bym się o niego nie pokusiła, bo można w tej cenie znaleźć, znaczy w o wiele niższej cenie znaleźć produkty podobnej jakości, ale ogólnie jestem fanką firmy Bourjois, nie powiem, robią dobre kosmetyki. Mam kilka ich kosmetyków, no ale ceny też wiadomo, biedna studentka <laughs> i tak dalej. No to nie są zachęcające ceny dla studentek, tak? No ale dobra, pokażę Wam kolor. To jest naprawdę coś ekstra. Bardzo podobny kolor teraz tutaj widzę, niby do tej pomadki, ale na ustach one nie wyglądają podobnie. Ma taki bardzo fajny pędzeleczek, gdzie można sobie precyzyjnie wyrysować usta. Kolorek to jest tutaj, pod tą pomadką. Też jest bardzo fajny. Ma taki drobniutki brokat, który zostaje później, jak zje się błyszczyk, brokat zostaje. Ale powiem Wam szczerze, mam błyszczyk z Essence, ten Stay With Me, czy coś takiego w innym kolorze, ale konsystencja jest bardzo podobna, tylko że te Stay With Me nie mają w sobie tego brokatu. Znaczy to też nie jest brokat, to są takie drobinki, które później jak zjemy błyszczyk, a drobinki nam zostają, więc to tak troszeczkę ten, ale ogólnie... Aha, i to jest kolor 43. I w promocji w Super-Pharmie dałam za niego niecałe 20 zł, 19 tam z groszami. I trzecią rzeczą, którą kupiłam, jest Catrice, pomadka, o której jest dosyć głośno, tam chyba Szafka o niej mówiła, tak mi się wydaje, że Szafka, pewnie dużo polskich dziewczyn też youtuberek mówiło o niej. I jest to ta pomadka z serii Ultimate Shine w kolorze 210 Kiss Kiss Hibiscus. Nie wiem, czy Wam się sfokusuje jej w ogóle, ale to mój pierwszy filmik, także wiecie. Ma kolor, po prostu kolor to jest hit, ten kolor, ale ja uwielbiam takie róże na ustach. Mi jako blondynce jest naprawdę dobrze w takich kolorach. Dobrze się z nimi czuję. One też mają to podbicie niebieskie, więc optycznie wybielają nam zęby. I to jest ten kolor, to jest po prostu fuksja. To jest taka fuksja na ustach. Ja ją nakładam pędzelkiem, ponieważ... Znaczy można ją nałożyć normalnie z opakowania, nie ma z tym problemu, ale ja ją nakładam pędzelkiem, ponieważ to jest ostry kolor i co jest w niej świetne, to że ten kolor wiadomo zjada się, ona się nie utrzymuje długo, bo też ma takie wykończenie troszkę błyszczykowate, ale ona tak jakby wchodzi w usta, że zjadamy ten błyszczyk tak jakby, wiadomo, że kolor też traci na wyrazistości, ale ona zostaje i tak, nie wiem, jemy, pijemy, nie zostają nam tylko kontury obrysowane, tylko ona całe usta mają tak jakby kolor, więc to też jest bardzo fajne. Później nie mamy pomadki ze sobą, wystarczy pociągniemy błyszczykiem, się oblizniemy i usta dalej wyglądają super. Ok, dalej pokażę Wam moje zakupy produktów do oczu. I tak, zbliżają mi się połowinki na studiach, dopiero na trzecim roku, no ale lepiej tak niż wcale. I mamy połowinki, postanowiłam kupić sobie bazę pod cienie. Ja wcześniej używałam takiego ala Duraline'u z Kobo. On był fajny właśnie, ale postanowiłam kupić coś, co utrzyma mi naprawdę cienie. Więc Naczytałam się i opinii na wizażu i oglądałam też no, tych filmików sporo i dużo dziewczyn polecało tą bazę Kashmir z Daxa. Ona normalnie jest dosyć droga. W Superfarmie kosztuje około 300 zł, co dla mnie jest absurdalne. Znalazłam ją w różnych cenach, ale pewnego dnia weszłam do Superfarmu, patrzę, oglądam za 19 zł, więc stwierdziłam, że nie zwlekam dłużej, że super cena, że na pewno długo się może nie trafić taka, a że powinki się zbliżają, więc stwierdziłam, że kupię i nie żałuję, bo jest fajna, ale myślę, że może jeśli będziecie chciały, zrobię jej recenzję po dłuższym stosowaniu. Czasami się roluje, ale zauważyłam, że ona się roluje wtedy, kiedy mam na powiece trochę podkładu. Podczas gdy ją próbuję nałożyć, ona się wtedy tak jakby trochę roluje, ale to myślę, że to jest kwestia opanowania, chyba że wiecie i Wam też się tak robi, to dajcie mi na dole znać, od czego to zależy i jak to zlikwidować. Kolejną rzeczą jest korektor Spell pod oczy. Kupiłam go w Biedronce za niecałe 9 zł, no tam nie wiem, 8,50, 8,60, coś takiego. I to mi się właśnie podoba teraz w Biedronkach, że w wielu Biedronkach, albo nawet i we wszystkich, bo u mnie w mieście we wszystkich Biedronkach są szafy Bell, są szafy Eveline, gdzie te kosmetyki są dosyć trudno dostępne, bo czasami się spotyka szafy Bell. Eveline jest teraz u mnie no w Hebe, ale i Bell też, ale tak to zanim nie otworzyli u mnie Hebe, to tak naprawdę ja nie miałam gdzie kupić tych kosmetyków. Wracałam do swojego rodzinnego miasteczka i tam znajdowałam, tak, tam bez problemu w każdej małej drogerii znalazłam, a tutaj nawet w małych drogeriach jest ten problem, ale ja go mam w kolorku 01, tutaj nie ma na tym takim kartoniku, bo one, jak wiecie, w Biedronce są pakowane w takich kartonikach, żeby tam ludzie nie otwierali, nie testowali. I kupiłam go w kolorze 01, miałam go tam raz, tak tylko troszeczkę, więc na razie się nie wypowiadam, bo jeszcze mam swój stary, ale też mam swój. Kolejną rzeczą jest tusz do rzęs z Maybelline, Boże kochany, Colossal, to jest ten 100% Black. I ja go dostałam, znaczy kupiłam go za 9 zł przy zakupach w Superfarmie któregoś razu. Tam, oni często są takie akcje, że robimy zakupy powyżej 30 zł i mam jakiś tam produkt taniej. Właściwie kupiłam go i teraz go otworzyłam kilka dni temu, ponieważ mój tusz, wcześniej miałam ten taki one by one, też był super ekstra, ale no już zaczął zasychać, więc stwierdziłam, że otworzę ten. On ma taką dosyć dużą szczoteczkę, nie powiem, bo ona jest dosyć duża. Wiecie co, no, na razie go użyłam raz. Już otworzyłam go pierwszy raz, tak? Jest mega rzadki i nie robi żadnego efektu na rzęsach. Ale wydaje mi się, że to jest tylko i wyłącznie przez to, że jest bardzo, bardzo świeży i bardzo rzadki, więc czasem go tam używam jako tą trzecią warstwę, ale bo on i tak nic nie daje, ta trzecia warstwa i tak nic nie daje.
I go zostawię po prostu, niech troszeczkę obeschnie i wtedy Wam dam znać co i jak, chyba że któraś z Was go miała, to też proszę napiszcie, czy on się zmieni, czy nie, czy będę musiała szukać kolejnego innego, no bo na razie to on nie robi nic, nadaje ładny czarny kolor. Tak, to fakt, że to jest to 100% black, ale tak to nic nie robi na rzęsach. Mam nadzieję, że podeschnie troszeczkę, to będzie z nim ok. Bo raczej te tusze z Maybelline bardzo lubię. Ja tam przechodziłam przez wiele tych tuszy i naprawdę jakość, jak dla mnie i działanie i wszystko jest bardzo, bardzo ok. Więc mam nadzieję, że ten też będzie fajny. I kupiłam go za 9 zł, chyba nie wiem, czy powiedziałam, już 9,90 chyba dałam za niego, więc no super, 9 zł za tusz, super. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, to też było na tym otwarciu Hebe, to jest konturówka do oczu Essence Long Lasting Eye Pencil. Long Lasting to ona na pewno nie jest, bo nakładam czy to na górną, czy na dolną powiekę i ja mam ten problem, że moje oczy są bardzo łzawiące, wystarczy słońce, deszcz, mróz, wiatr, no cokolwiek, moje oczy strasznie łzawią i często tutaj właśnie te jaskółki czy dolna powieka jest rozmazana. Znaczy on się jakoś tak bardzo nie rozmazuje, ale jak przejadę ręką, no to on się ściera. Inne kredki też, ale no long lasting, no to long lasting miałby być, tak? To by się nie ścierał, tak jak są te eyelinery w żelu z Essence, one mi się nie ścierają. Mogę potrzeć, może mi łza spłynąć, nic się nie dzieje. I on jest w takim kolorze, jest kolor taki jak widać na tym opakowaniu. Czasem pokażę swatcha. Ale ogólnie to jest taki kolor starego złota, bardzo fajnie wygląda, bo się tak nie błyszczy, no po prostu jest taka nie jest matowa, tylko taka błyszcząca. Widzicie? Nie wiem, tego błyskowania nie będzie widać oczywiście, ale jest taka błyszcząca. No i to jest kolor numer 15 Bling Bling. No więc ogólnie użyłam kilka razy jak na razie, bo kupiłam na wiosnę. Dzisiaj mamy pierwszy dzień słoneczny, więc dopiero zaczynam czuć tą wiosnę, ale już paznokcie czy strojem próbuję ją przywołać, bo już mam dosyć tego śniegu. Kolejną rzeczą, którą kupiłam cień z Catrice w kolorze 214 Forest Green. Boże, co ja mówię, nie z Catrice, tylko z Kobo. I ja na ten cień polowałam do jakiegoś czasu, one kosztują 13 zł. To jest dla mnie cena spoko, bo okej, te cienie są fajnej jakości, pigmentacja jest super, są mocno napigmentowane, dobrze się trzymają, nawet bez bazy się naprawdę dobrze trzymają. No ale tak wiadomo, że takiego, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, że takiego cienia w takim kolorze nie używa się raczej na co dzień. Ja na co dzień się maluję neutralnie, jakieś tam, tak jak mniej więcej dzisiaj, czasami troszeczkę mocniej, więc takiego cienia nie używa się na co dzień, więc nie był mi jakoś bardzo potrzebny. Może tak, nie to, że nie kupowałam go, bo był drogi, nie kupowałam go, bo nie był mi jakoś bardzo potrzebny. No ale przechodziłam kilka razy, ten kolor jest naprawdę piękny. Ona kupujemy w takich pojemniczkach i zaraz Wam pokażę.
Taki kolor, ja go tak zasłonię może, żeby naprawdę było go widać, ale zaraz czuję, to jest ta konsystencja, to są te metaliczne. Ja normalnie kosztują chyba 13 zł. Ja go na promocji dorwałam, słuchajcie, za 7 zł. Nie wiem, rozetrę go trochę może, żebyście to widziały. Ale ten kolor jest, no nieziemski jest ten kolor. Zrobię tak mocniej na tym i rozetrę go dalej, żebyście widziały. Można nim budować, bo nałożyć mniej, to on troszeczkę w brąz wpada. To nie jest taki jak ten z Catrice, to jest ten kameleon, bo to nie jest kameleon, tylko on się po prostu mieni, on się przepięknie mieni. Nie wiem, czy wy to dostrzeżecie. Mam nadzieję, że tak. Jest po prostu cudo, to jest taka bardzo, bardzo głęboka butelkowa zieleń. Po prostu ja takiego koloru nawet w Inglocie nie widziałam, żeby... Są w takim odcieniu, ale one się tak nie zmieniają i nie da ich się tak ładnie rozetrzeć. Naprawdę ten kolor jest super i on normalnie kosztuje 13 zł, ale jak zobaczyłam, że kosztuje chyba 6,90, no około 7 zł, no to stwierdziłam, że go kupuję, że mimo, że nie będę go używała codziennie, bo go nie używam codziennie, ale za tą cenę, no po prostu ja koło tego cienia chodziłam chyba z pół roku po prostu i jest świetny, naprawdę cudo. Tylko że z nimi jest taki problem, zauważyłam, że te matowe nie, bo też mam matowe cienie z Kobo i one się nie osypują, natomiast te takie są metaliczne, one są takie jakby mokre troszeczkę w swojej konsystencji i one mają tendencję do osypywania się, więc albo nakładam je takim dosyć sztywnym pędzelkiem, nie puchaczem, tylko sztywnym pędzelkiem i później go dopiero pracuję z nim, rozcieram go w łuku, albo po prostu składam sobie, trzymam chusteczkę pod spodem czy coś wtedy, ale najczęściej robię tak, że nakładam to innym pędzelkiem i dopiero później rozcieram puchaczem. I ostatnią rzeczą, którą, no nie wiem, zaliczam do kolorówki, bo do pielęgnacji na pewno nie mam co zaliczyć, jest to pędzel z Hakuro. Myślę, że on jest dosyć znany, to jest H77 pędzelek. On jest na pewno znany, bo też, no, jak mówiłam, oglądam od jakiegoś czasu YouTube'a. <clears throat> Wiele dziewczyn o nim mówiło. I to jest taki zwykły, zwykły taki puchacz do rozcierania, tylko wiecie co, on mi się po jakimś czasie zrobił taki troszeczkę kujący, jakby ta końcówka, ten czubeczek nie jest kujący, ale te włoski tutaj po boku zrobiły się takie kujące, że czasem jak dotykam, to mnie kują w powiekę, więc nie wiem, jeśli wiecie, od czego się to mogło stać, a nie prałam go jeszcze, w ogóle go nie myłam jeszcze ani razu, nic nie robiłam. Dobra, wiecie co dziewczyny, tak strasznie długo ogólnie opowiadałam o tej kolorówce, że stwierdziłam, że dodanie w jednym filmiku jeszcze tego pielęgnacji to by była <laughs> jakaś przesada chyba, jak na pierwszy filmik. Myślę, że nie byłby to dobry pomysł, więc postanowiłam, że podzielę te zakupy pielęgnacyjne i kosmetyczne osobno i nagram dwa filmiki. Będzie dla mnie to przede wszystkim łatwiejsze, bo naprawdę Jak na razie tak długie mówienie do aparatu jest problemem. Myślę, że dla Was też będzie to fajniejsze do oglądania i tak dalej, niż w jednym filmiku słuchać tych moich zająknięć, stękań i w ogóle tego wszystkiego. Więc ogólnie teraz już kończę i zapraszam Was na drugą część, którą będą zakupy pielęgnacyjne. Myślę, że one polecą troszkę szybciej, bo ja tych produktów jeszcze tak nie używałam, tylko kupiłam je, bo mam inne na wykończeniu, które mi się lada dzień skończą. Tych jeszcze w ogóle nie używam, bo tak jak kolorówka wiadomo, kupujemy i no nie ma szans, za chwilę ją wypróbujemy, zaczynamy się malować i tak dalej. A z pielęgnacją nie, więc myślę, że tamten filmik pójdzie szybciej. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę.